Działasz lub chcesz działać z młodzieżą, chcesz dowiedzieć się, jak się robi projekt z grupą młodzieżową, chcesz pozyskać środki na projekty. Stowarzyszenie Fundus Glacensis zaprasza do udziału w bezpłatnym szkoleniu Skąd?-Dokąd replikacja. Wybierz jeden z dwóch terminów: trzynastego czternastego maja w Dzierżoniowie, trzynastego czternastego czerwca w Kłodzku. Uwaga! Wybrane dwie organizacje spośród uczestników szkolenia uzyskują wsparcie merytoryczne oraz finansowe w wysokości dwóch tysięcy złotych. Zapraszamy animatorów, nauczycieli i wszystkich pracujących z młodzieżą w szkołach, bibliotekach, domach kultury, N G O z miejscowości do dwudziestu tysięcy mieszkańców z terenu powiatu kłodzkiego, dzierżoniowskiego, ząbkowickiego, wałbrzyskiego i strzelińskiego. Gwarantujemy nabycie wiedzy i umiejętności posługiwania się naszą metodą oraz pozyskiwania środków na działania projektowe. Każdy uczestnik otrzyma certyfikat ukończenia szkolenia, materiały szkoleniowe oraz poradnik skąd dokąd projekt modelowy. Zgłoszenia i informacje na fundus glacensis kropka p l.